Musimy być zadowoleni z dzisiejszego wyniku, niewątpliwie, bo udało nam się rzucić ponad czterdzieści bramek, co jest, uważam, bardzo dobrym wynikiem. Takie wyniki notują się w Lidze Mistrzów. Zazwyczaj ostatnio chociażby Łomża Industria Kielce z T H W Kiel też było czterdzieści trzydzieści siedem, u nas czterdzieści jeden trzydzieści pięć bodajże. No jesteśmy zadowoleni, dobry początek sezonu. Wygraliśmy pierwszy mecz na wyjeździe tydzień temu w Płocku, dzisiaj wygrywamy u siebie. Także no jest to dobry prognostyk na, na następne kolejki. Ja bym zawsze gdzieś tam, gdzieś tam się może trochę kłócił, ale, ale to też chyba wynika z tego, wiadomo, że jak dla mnie czerwona kartka to niesłusznie, jak dla przeciwnika to słuszna. Takie sytuacje dosyć kontrowersyjne, ciężko to było sędziom dojrzeć, oni widzieli to tak, trenerzy widzieli to inaczej, zawodnicy też, ale no cóż, decyzja jest decyzja i trzeba się z nią pogodzić. Następny mecz za tydzień gramy w Warszawie z Agrykolą.